Księga Jeremiasza, rozdział 7, część 2.
Lecz ty nie wstawiaj się za tym ludem i nie zanoś za nim błagania ani modlitwy, i nie nalegaj na mnie, gdyż cię nie wysłucham.
Tak Bóg odpowiedział Jeremiaszowi. Najwidoczniej prorok wstawiał się za swoim ludem i nalegał, żeby Bóg nie zsyłał tej klęski, którą mu zapowiedział.
Czy sam nie widzisz, co oni robią w miastach judzkich i na ulicach Jeruzalemu? Dzieci zbierają drwa, a ojcowie rozniecają ogień. Kobiety ugniatają ciasto, aby wypiekać placki dla królowej niebios. Cudzym bogom wylewa się ofiary z płynów, aby mnie obrażać.
Bałwochwalstwo było w Judzie powszechne, szczególnie kult Królowej Nieba. Właściwie wszyscy byli w to w jakiś sposób zaangażowani. Taki był obyczaj.
Czy mnie tym obrażają, mówi Pan, czy nie raczej samych siebie ku zawstydzeniu własnemu?
To, że czci się stworzenie zamiast Stwórcy, jest obrazą dla Boga, ale też ludzie, którzy angażują się w coś takiego, obrażają samych siebie, poniżają się.
Dlatego tak mówi Wszechmocny Pan. Oto mój gniew zawzięty wyleje się na to miejsce, na ludzi i na bydło, na drzewa polne i na płody rolne. Płonąć będzie i nie zgaśnie.
Jeszcze raz Bóg potwierdza, że zniszczy Judę i wszystko, co jest własnością Judejczyków, zostanie zniszczone.
Tak mówi Pan zastępów, Bóg Izraela. Dodajcie swoje całopalenia do swoich krwawych ofiar i jedzcie mięso. Gdyż nic nie powiedziałem waszym ojcom, gdy ich wyprowadzałem z ziemi egipskiej, nic też nie nakazałem im w sprawie całopaleń i ofiar krwawych. Lecz tylko to przykazanie dałem im, mówiąc: słuchajcie mojego głosu, a ja będę waszym Bogiem. Wy zaś będziecie moim ludem. Postępujcie całkowicie tą drogą, którą wam nakazuję, aby się wam dobrze działo.
Bogu zależało przede wszystkim na tym, żeby ten naród, który sobie wybrał, był mu posłuszny. Ponieważ tak nie jest, to już te wszystkie ofiary składane Bogu nie mają dla Niego żadnego znaczenia.
Lecz oni nie usłuchali i nie nakłonili swojego ucha, ale postępowali według skłonności i uporu swojego złego serca i odwrócili się do mnie tyłem, a nie twarzą.
Od tego dnia, gdy wasi ojcowie wyszli z ziemi egipskiej, aż do dnia dzisiejszego, posyłałem do was nieprzerwanie i nieustannie swoje sługi, proroków. Lecz oni nie usłuchali mnie, ani nie nakłonili swojego ucha, ale usztywnili swój kark i postępowali gorzej niż ich ojcowie.
Bóg, widząc, że Izrael odwrócił się od Niego, nadal o Niego zabiegał, posyłał proroków, żeby nawrócili Żydów i żeby ogłaszali nowe rzeczy o Bogu. Ale to wszystko też nie dało tego rezultatu, którego Bóg chciał. Odstępstwo nadal trwało.
Gdy więc będziesz mówił do nich wszystkie te słowa, oni cię nie usłuchają. Gdy będziesz do nich wołał, oni ci nie odpowiedzą.
Tak samo będzie z Jeremiaszem. Jego misja też skończy się obojętnością całego narodu.
Mów więc do nich: to jest ten naród, który nie usłuchał głosu Pana, swojego Boga, i nie przyjął przestrogi. Zaginęła prawda, starta została z ich ust.
To odrzucenie Boga jest zarazem odrzuceniem prawdy i to, że tej prawdy nie ma, że kłamstwo króluje, widać było w stosunkach międzyludzkich.
Ostrzyż swoje włosy i odrzuć je precz. Zanuć skargę na wyżynach, gdyż Pan odrzucił i odepchnął ród, który rozpala jego gniew. Bo synowie judzcy czynili to, co złe przed moimi oczyma, mówi Pan. Postawili w domu, który jest nazwany moim imieniem, swoje obrzydliwości, aby go bezcześcić.
Ostrzyżenie włosów było znakiem żałoby. Także Jeremiasz był w żałobie, bolał nad tym, że jego naród odrzucił Boga.
Wznieśli miejsce ofiarne Tofet w dolinie Ben-Hinnoma, aby spalać w ogniu swoich synów i swoje córki, czego ja nie nakazałem i co mi nawet na myśl nie przyszło. Dlatego oto idą dni, mówi Pan, nie będzie się już mówiło Tofet i Dolina Ben-Hinnoma, lecz Dolina Morderstwa, gdyż grzebać się będzie w Tofet, bo nie będzie innego miejsca.
Odwrócenie się od Boga spowodowało, że Żydzi palili własne dzieci w ofierze Molochowi w dolinie Hinoma i Bóg zapowiada, że to miejsce zamieni w cmentarz.
A trupy tego ludu będą żerem dla ptactwa niebieskiego i dla zwierząt na ziemi, i nikt nie będzie ich płoszył.
I sprawię, że ustanie w miastach judzkich i na ulicach Jeruzalemu głos wesela i głos radości, głos oblubieńca i głos oblubienicy, gdyż ziemia stanie się pustynią.
Po tym najeździe, który Jeremiasz zapowiadał, nie będzie komu grzebać zabitych. Miasta opustoszeją, ludzie zostaną wysiedleni, odejdą z ziemi obiecanej. Bóg wypędzi ich, odbierze im to, z czego oni nie potrafili właściwie korzystać.
Świt już się budzi, więc wstań, przetrzyj oczy, idź do ludzi i powiedz im, że ich kocham. Słońce już wstało, ciepło wokoło, ludzie wokoło, więc powiedz im, że ich kocham. Posyłam was na każdy dzień, bo ludzie wciąż nie znają mnie. Posyłam was znów jeszcze raz na ciężki trud, który już znasz. Gdy idziesz ulicą, gdy jesteś wśród ludzi, to podejdź śmiało i powiedz im, że ich kocham. Przypomnij im o mnie, o mojej miłości, bo już zapomnieli i powiedz im, że ich kocham. Posyłam was na każdy dzień, bo ludzie wciąż nie znają mnie. Posyłam was znów jeszcze raz na ciężki trud, który już znasz. Posyłam was na każdy dzień, bo ludzie wciąż nie znają mnie. Posyłam was znów jeszcze raz na ciężki trud, który już znasz. Posyłam was.